Widzowie. Nadal nie jestem jakimś prosem, ale nie chcę się chwalić, który mam level. No bo po prostu to go gram. Nie dlatego, że jestem dobry. Bo nie jestem. Ale zróbmy sobie rundę. Potem zagramy 2 na 2, 3 na 3, 4 na 4, 5 na 5. No i tak dalej, wiecie. W rankingówkach ciągle używają RPG, więc go trzeba blokować. Moje headshoty tutaj były piękne. Na stacji były fajne headshoty. 2 na 1 było i ja to poprowadziłem sam. Dalej jestem słaby, no. Dedny. Zgaduję, że przegram 5. O, no tak, przecież zmieniłem sobie celownik. Muszę go zmniejszyć. O tak. Mogłem headshota. No nie, on nawet słaby jest. Myślałem, że będzie dobry. Przecież patrz, jak on gra. Już przegrał. Naprawdę. Nic pograć się nie da. Jak on tak będzie ciągle grać, to ja naprawdę nie wytrzymam. Gdzie on? Na razie muszę go znaleźć. Dobra. Tu jest. Jezus. Znaczy... Przestraszyłem się. Mega go, ale tu jest. No naprawdę! Myślałem, że lepiej mu pójdzie. Ale w sumie to normalne. Przecież ja mam duży level. Teraz już napisałem. Co? Naprawdę. W sumie też będę no. Tylko gdyby on nie danął, to by była dla niego wygrana. Ja umiem wejść na dźwig, bo ja mam jump pada.
Ja nie umiem na wyczucie grać. Kiedy on strzeli. No co? Jak nie dostał w plecy? Nie, dobra, dedam. Pierwsza moja runda. Przegrana pierwsza. Znaczy, co to nie jest przegrana, ale w sumie ja też z rewolwera jestem dobry. Może użyję. A może nie. Przegrywam. Naprawdę. Dostał. Gdzie on teraz? O, widziałem. Ja się boję. Bo on tu może wyskoczyć wszędzie. On taki jest. 5 minut nie minęło, ja go dalej. A pewnie wiecie co? On pewnie ukrywał, że aj, bo Bambik sobie, a teraz nagle mu... Co jest? Skąd? Myślałem, że z dźwiga. W sumie ja tam mogę wejść. Dlaczego nie? Tarcza. Wiecie dlaczego tarcza chyba? Jeśli niektórzy nie wiem, to powiem. Dlatego, żeby tutaj mnie nie atakował. Headshota tylko mi może robić. To jest najgorsze. Nie wie, znają czy. A, wie. Wie już. Jak on nie dostał? No, co jest? Ja muszę się postarać chyba. Jest. Dostał? Jest, wyleciał. A nie, on tu włazi. On tu włazi! Ała, no co? Przecież miałem pełne życie chyba. Nie wydaje mi się, żebym miał 50. A, znając życie, zrobił headshota z załadowanego. Wiecie?
Ale ja nie jestem pro playerem. Co? Tego nawet nie zrozumiem. Ja myślałem, że ja go wysadziłem. Nie nawet nie wiem, co się wtedy stało. Nie! Co? Dobra, nieważne. Dobra, jak widzicie, no przegrałem. Jak zazwyczaj. Tylko? Nie, już myślałem. Ale wiecie, dlaczego mnie nazwali, bo ja jestem bambik, nie jestem prosem. Nie będę ukrywać. Może zagramy sobie 2 na 2. Ale chyba 3 na 3 się nam nie uda. Wiecie. Ja nawet chyba nie zdążyłem wybrać mapki. Cyza czy nóż? Dobra, zabiorę Cyza. On ma ten sam snajper chyba. Czekaj, poczekaj, 3, 4, ile? No co? Co jest? O! Nagle się wychylił. Ja mam aimbota, więc ja muszę ciągle... No i co? Mi aimbot nie działa. No co jest? Wiem, to było słabe zagranie. Było widać to. Ale no nie, chyba nie są nobami. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No, jak oni mnie trafiają? Dostał headshota. A ich jest dwóch! Jest, dostał headshota, dobra. On malował, on malował. On. Nie wiem skąd chyba. Ale jego gościu nie wie chyba. Mój wie, a już wie. Dobra, dobra. No, może go z Uzi przecież jeszcze. Masz Uzi, to sobie użyj. Nie tylko ze snajpy, bo zaraz dedniesz. Proszę, nie. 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 Nie no, on... No mógł lepiej zagrać chyba. Mógł zabrać Uzi, ale... Wiem, że ja też słabo gram. To chyba nie są nuby te 8-levelowce. Lub po prostu ja jestem taki słaby. I on? Nie no, chyba jestem zbyt słaby na nich.
Teraz nie wytrzymam to. Jest. No wychylaj się. Bam. Zrobił headshota? Jest. Zrobił. Chyba go już... Nie zadziała. A on jest dobry, on jest dobry. A nie, wiecie co? Bo ja wiem, dlaczego on ma dwa razy z rzędu wygrał. Dlatego, że on gra z nubami. To wiem. Ale chyba on ma nowe konto i teraz gra na początkujących i przez to ma takie wygrane. A z nami i tak wygrywają. Tylko ja jestem po prostu słaby. Dobra. Wychylaj się. Hopa. Maj. Dobra, dobra, dawaj. Dobra, dobra. Proszę, tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest. Tu jest drugi. Ballerina cappuccino. Ballerina cappuccino. Tralala, tralala. Ratuj mnie. Dobra, ja nie dam rady. No dlaczego mi aimbot nie działa? A powinno działać. No co? Dlaczego ja tak... On tak mało dostaje, a ja tak dużo. Proszę, proszę. Dobra, nie. To ostatnia runda, ale... Naprawdę, ta runda chyba zbyt długo. Albo w sumie to będzie na tyle w tym odcinku. Wiem, że trochę, no, krótki, chyba długi odcinek. Ale to będzie tyle. Pa!